<laughs> Jezu, oglądam He-Mana po japońsku.
Ty serio masz po japońsku?
Jasny gwint.
Czy tylko ja mam po polsku?
Dobra, zobacz.
Po angielsku i po polsku?
Ja też mam po, z napisami polskimi, tylko że po japońsku.
A ja już będę musiał zrobić małe,
Jezu.
Potem.
cie małe cięcie.
Mm. Już? Co się dzieje?
O nie, bo zatrzymałem i wstrzymałem nag- yy, uruchomiłem nagranie ponownie od tej cutscenki, wiesz?
A. A, dobra. Ja to chcę pominąć, bo to... Bo to znam.
Ale widzowie nie znają.
Ty myślisz, że mam aż tak zacofanych widzów?
Nie.
Że nie znają tej gry? Tak, obrażam widzów Roja, wiem. Jestem złym człowiekiem.
Bardzo złym.
Dobrze, że nie... Chociaż nie, na pierwszym odcinku jeszcze nie wejdę na te tematy.
Spróbowałbyś.
<laughs> Chociaż nie, chociaż nie, bo nie ma jednej osoby.
To tak. To, to fakt.
To nie mam z kim. Jezu, intro dłuższe niż nie powiem co.
No cóż, bywa.
Już. Już. Już, już to mamy.
Jeszcze jest intro.
Ech, no tak.
Niestety intro jest długie, ale zrobimy taki motyw, że od tego momentu się przywitamy. Jest ze mną Simba i Fenrile.
Czekaj, bo że...
No cześć.
Myśmy chyba za dużo wypili ostatnio.
Tak, e, Fifiego mogliście już podczas całego intro to spierdzielił po całości.
Ja? O ty.
This must be one of those, those prank T V shows.
O ty.
Ja stąd idę, bo mnie chce bić.
Wait, what are y'all doing here?
Proszę bardzo, co ten okularnik może ci zrobić?
I was just asking myself the same thing.
Ej, ale wiesz, wy to jesteście rodzeństwo, ja to taki odmieniec. No tak, po innej matce.
Przypomnę, przypomnę ci, że zostałem adoptowany. Czarna zresztą też, która jest nieobecna. Ale spo, spokojnie się pojawi na odcinkach.
Chyba.
Nie, chyba na pewno.
A, to muszę jedną rzecz zerknąć. Gdzie to są te...
Dobra.
Ustawienia. Gdzie są ustawienia te grafiki?
Yy, łagodne.
No. A, dobra, mam, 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 mam.
Dobra.
Wyświetlenie.
To co? Zbadaj okolicz... Idziemy badać okoliczny teren.
Ja, idź, idź, idź przodem. Ja cię przodem z szacunku puszczam.
Ja. Smoczek! Chodź tu, a cię piznę kamie- kamulcem.
Chciałbyś.
Dobra.
I nie, a to?
Kurde, chciałem go piznąć, nie udało się. Ups.
O ty! Zastosuj.
Beat it, nosy.
Dobra.
O, tam jakiś robaczek chodzi.
This is bad.
I mrówki.
Mrówki.
Really bad.
Idź pogłaskaj.
Time to wake up, Willow.
Dobra, proponu- proponuję w pierwszej kolejności może gdzieś się osiedlić.
Idź pogłaskaj. Ten już osiedlać się chce.
Nie, by dał lotu jak kot z pełnym pęcherzem.
O! E, gdzieś tutaj jest ten.
O, żuczki.
Yy, scalak.
Lubię to.
Znaczy skab.
Gdzie, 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 o właśnie, tu.
Dobra, to, to wy tam idźcie, szukajcie sobie.
Jest, o tu.
Offline? Co jest? Użyj analizatora zasobów.
Well,
Analizuj.
Wy się tam bawcie, ja tu sobie będę zbierał surowce.
someone had to have set up all this sciencey stuff here. But still, I'm not exactly sure where this is and what is going on.
<laughs>
We should keep looking around. Gold star for Pete.
Pamiętajmy, w razie, w razie czego mamy podpowiedź małą. Zawsze można obejrzeć e, serię u...
E, B, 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 B. Nie, nie, nie.
Wiemy u kogo. Ale nie będziemy tego robić.
Tak.
No. I bardzo dobrze.
Jak ktoś chce, to tutaj batonik leży.
Nie potrzebuję na razie.
Gdzie?
Krzysiu,
Co leży?
tu jest batonik. Koło mnie.
E,
Czemu ja zawsze najgrubszą?
Bo ja już, ja, ja już jednego batonika wziąłem.
Czemu ja zawsze na najgrubszą?
Tu leży batonik.
e,
Czemu ja zawsze najgrubszą postać biorę, no?
nie wiem, bo to lubisz.
Jaką najgrubszą?
A co, on nie jest gruby?
O, następny ładunek mamy za dziesięć minut.
Nie. <laughs>
Ale czekaj, coś tu możemy chyba wytworzyć. Chociaż nie.
Ja tam sobie zbieram. No, jak się to włączy? A to jest.
Rzemiosło, prymitywny sznur.
Krzychu?
No.
Czy ja też jestem Maxem, czy jestem Willow?
Ty jesteś swoją osobą.
Willow, Willow jesteś.
Hey, a common example of the Formicidae family.
No. Nie, bo pojawiło mi się, że ta, ta, cały czas no, nad głową napis Max.
Please translate from nerd speak, gods. An ant!
Z życiem.
Aha, moja postać jest nerdem, zaje... super, pasuje mi. Naprawdę.
Brak zasilania.
Ladybug coming through.
O, mru... Biedro... Biedłonka.
Biedro? Jezu, Jezu, skąd ona się tu wzięła?
Jezu.
A.
<laughs>
Tu Biedronka. A ładna Biedronka, spokojna. Wy...
Taka, ta, taka miła taka.
Tak, taka grzeczniutka.
Co my tu mamy?
Ona mruczy.
Aha, znajdź pożywienie i się posil.
I'm not picky.
To
Dlatego mówiłem, weź sobie batonik.
Dobra.
Biedronka do mnie mruczy.
To jest.
Mruczała.
Aha. Yy, trzeba zbadać kamyk w analizatorze zasobów, ale nie mamy chyba jeszcze punktu. Może...
Ja mam kamień.
Możesz go zbadać? Dobra, mogę zbadać. Kontynuuj. Jest! Mamy mózgomoc, super. Co to, co na samym dnie? Co, co tu chodzi? Album rzemiosło. O, kamyczkowa włócznia, kamyczkowy młotek, kamyczkowy topór. Prymitywny sznur trzeba zrobić. Wytwórz wiele.
<laughs>
Kamyczkowy topór i włókno roślinne. A włókno roślinnego?
Włókno roślinne.
Deska z trawy.
O, deska strawy. Bardzo dobrze, przyda się.
Dobra. Co ja jeszcze potrzebuję do tego, żeby zrobić?
Dobra, to mamy yy, trzy kropki nad smokiem.
Co?
Dobra, cztery kamienie, gałązki.
Is that an aphid?
Coś.
It's pretty cute up close.
An appropriate wizard's familiar.
O nie, zarąbałem mrówę.
Gdzie was wywiało?
Gdzie wy? A, tu. O, Simby znalazłem. Za tobą. Mrówka, daj mi to.
No to, że ty jesteś za mną, to wiem.
Mrówka, daj mi to.
Bo ja zbieram te...
O, dobrze, dobrze, przyjmij ją na siebie.
Dobra.
Look at the size of that thing.
It's probably the size of
Mamy mrówki.
E, teraz tak, jak zrobić
bathroom
Poleciał.
włócz...
I think you're right.
włókno roślinne?
Eee, włókno rośliny chyba ze...
Gdzie ty jesteś?
A nie, czekaj.
O.
Czekaj, nie wiem czy go...
Prymitywny sznurek.
No już.
Przy analizatorze.
A jakbym jeszcze wiedział... A, tam, dobra.
Dobra, potrzebuję...
Co my tu możemy wytworzyć?
A skąd wziąć włókno roślinne?
Mutacja rzemiosło.
Hmm.
Dobra, mogę wytworzyć. Yy...
Na, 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 na. Ja chyba jak, jakąś sk- skromny domek zbuduję potem.
Let's see what's around here.
A ja sobie przełączyłem widok i nie wiem teraz... Nie tu, tu nie, tu nie, tu nie.
Tak. Tak, co ja powiedziałem? Zbuduję skromny domek. Mhm.
Eee...
Tam, Fifi i skromny domek.
Wait, ustawienia.
No to malutki
Eee...
będzie malutki, nie marudź.
Opcje.
Jakbym cię nie znał, to bym ci uwierzył.
Oni mi nie ufają.
<laughs>
Pomocy, oni mnie zmuszają.
Nikt cię do niczego nie zmusza.
To, ale...
Mm, co? A, to żeby wyższy poziom, okej. Te gałązki? A, dobra, to tylko się nie zbiera.
Pod którym się zmienia perspektywa?
Nie wiem.
Ja też nie.
To nie.
Leci. No.
V nie.
Aha, tak się rusza.
X jest lornetka, ale... Kieszeń.
To gdzie się osiedlamy?
Nie wiem. Ja nie wiem, jak tu się perspektywa zmienia!
Co, zmieniłeś perspektywę i nie, ma, nie wiesz jak wrócić?
Na trzecioosobową, no.
Nie mam pojęcia.
Ja też nie mam pojęcia, dlatego się tym nie bawię.
Mm. Właśnie patrzę i... Kieszenie, budynki...
A sprawdź, weź sprawdź w ustawieniach.
Właśnie patrzę, wiesz, i... Już menu, menu...
O.
Nie, elektryka nam tu trzeba.
Już idę inną ustawienie. Nie, tryb fotograficzny to nie.
<laughs>
Hmm, tu by tak można by coś wsadzić.
Hey, buddy. Clock now.
Hmm.
I was a fool to have ever doubted myself.
Trójkowiec!
A fool like Klein, like Kaminsky, like Schmechter, like all of Ominent. I am here in the backyard.
Wy też to słyszycie?
Down in the
Mhm.
Tak.
backyard. I mean, I am speaking to you from the backyard.
Dobrze.
I am tiny!
Bo zgarnąłem kasetkę.
I should gather my thoughts.
Okej.
This is a momentous occasion.
No tu skakanie.
Wendell Dolly official log, eighty-nine point oh eight point oh five.
Caps lock nie.
Recording as I take my first steps into the miniature world.
Tylda nie.
The sights are unbelievable.
A, pod U się zmienia, dobra.
The textures, the, the way the light falls upon every surface, the subtle patterns in all of the objects that surround me, the grass! Even common lawn grass looks like a structure from an alien world. Wait, what's that sound? The very earth is trembling.
Mm.
Over there, what could it be? An ant!
Coś chyba nam doktorka zjadło.
My God, today the world has changed forever.
Mm. A.
No najśmieszniejsze jest to, że ty wszedłeś tu po liściu, nie?
No.
Tam na górę. A wiesz, jak ja wszedłem?
Bokiem.
Nie.
Wyskoczyłeś, no właśnie. No.
Dobra, trzeba się porozglądać za jakąś...
Nie, od, w środku.
W środku?
O, od środka wszedłem.
Jak gdzieś tam wlazł od środka. Czekaj na to.
O Jezu. Patrz.
Hmm.
Tak?
No. No za...
Dobra, yy, co by tam w ogóle w mapa?
No jasne. No jasne, to, to ten co musi mapy bagować.
Jak mapę zbagować? Przecież tutaj jest dziura.
Wiem.
Wszedłem przez to, wy, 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 wyszliśmy przez tą dziurę.
Wiem.
Nie wiem. Może koło piłki baseballowej gdzieś?
Hmm, ciekawe. Ciekawe dokąd tuptają mrówki. Jaka piłka baseballowa, gdzie?
Yy, jak sobie otworzysz mapę, to jest zaznaczona piłka baseballowa. O tu.
A.
Tu gdzie jestem.
A, gdzie ty jesteś?
A gdzie jesteś? Bo ja cię nie widzę.
A, widzę go.
No, ja też.
Go widzę. No, ale tutaj fajnie.
A budujemy niski czy wysoki dom? W sensie na wysokości.
A to, a to już zależy od pana architekta.
Ja nie projektant wnętrz.
Czy ty zostawisz te mrówki? Co one ci zrobiły?
No,
Tam może od razu na piłce baseballowej.
E, tylko tak, trzeba będzie się budować yy, gdzieś w pobliżu jakiejś wody albo coś w tym stylu.
A coś tu... Tu, nie, to, to nie.
to kałuża jest, idzie ją wypić, to myślę tu i do góry pójdziemy. Na tym, na, na piłką, na piłce będzie taki punkt obserwacyjny dobry.
Eee, on mnie wykorzystuje, no.
Nie wyko... Oj, tam wykorzystuję. A czemu mi... No to jest...
No ale
Czekajcie chwilę.
z tą piłką to jest ciekawy pomysł, żeby tutaj dać.
I dajcie sekundę.
A w momencie, kiedy zbud- wiesz, w momencie, kiedy zbudujemy się gdzieś tak, żeby być też na wysokości, e, to
Gdzie mrówka?
zwierzaki nam się nie dostaną do, do domu.
Tam macie mrówki.
Dobra.
Ja was, ja was nie zamorduję, ja, ja, ja nie o tym mówiłem, no.
Ja nic nie wiem. Dobra. Yy, to może zaczniemy się budować i... Między...
Morduję mrówki.
O, ups, niski poziom zdrowia.
No.
Better than starving.
Mm, pysz... Mm, pyszne grzybki, nie?
O, oczywiście, mniam, kuźwa.
Oni się chcą przestruć, no.
Do grzybki dobre są.
Mhm.
Dobra. Jest szesnaście minut nagrania. To myślę, że gdzieś tu by trzeba było...
Dobra.
Co my tu możemy w ogóle stworzyć? Płot, rożen. Kamyczek, kawałki suchej trawy.
Ale tutaj strasznie, wiesz, przy tej yy, piłce jest fajnie, tylko że tutaj strasznie dużo mrówków chodzi.
A to...
A gryzą cię?
Nie, mrówki nie gryzą, więc... Więc to nie jest problem.
Ty, a co ta mrówka...
Jak ich nie za... nie za...
Co ta mrówka za worek? Ta mrówka woreczek jakiś przyniosła.
To jabłko przyniosła, nie woreczek.
Dobra, miesza o to.
Wyglądało jak, do, jak woreczek.
Dobra, kamulce, trawa.
No właśnie kamulcy szukam.
Dobra, to co, budujemy, budujemy sobie schronienie tutaj i...
Dobra.
Prymitywny sznur. I... Myślę, że...
No, tylko tak...
Dobra, ja może postawię tu rożno.
A ja bym się...
Dobra, a ja zbijam te... Kto buduje?
Ja mogę spróbować.
No, kto buduje? Kto buduje?
Dobra, to ja się pobawię.
Głównym architektem jest Smoku, nie?
Dobra, no to jak smoku buduję, to ja zbijam trawę, żeby miał z czego budować.
No i myślę, że na tym etapie będziemy kończyli to no, dwadzieścia minut prawie nagrania z postawieniem schronienia i... Ma ktoś sok?
Który?
Yy... Dobra, trzy, trzy kawałki mię- mięska się gotują. Co my tu potrzebujemy na stół warsztatowy?
Dobra, ale to...
Deska z trawy.
Y, Krzysiu, weź pozbieraj, po, po, pozbieraj tam, gdzie ja ten... Y, gdzie ja rozwaliłem. O. Bo ja nie wiem, czy ja wszystko, czy, czy, czy ja wszystko zbiorę.
Żarcie.
O, ja zaraz do ciebie przyjdę po żarcie.
Mm.
Bo ja dość sporo tu porozwalałem i tutaj
Dark.
Tak, widać.
Should probably find somewhere to crash.
Mrówki nas gonią.
proszę.
O.
Dobra. O cholera.
Dobra.
The solitary ant. One of a hundred thousand mindless drones. No hope, no dreams, bound to the will of the colony.
Fodder for adventuring parties.
Oh, Peter.
Dobra.
Krzysiek, co ty robisz tym biednym mrówkom? Co one ci zrobiły?
Ni- nic im.
Też się, też się to py-, też się o to pytam.
Tajemnicza machina. A gdzie był ten... Aha, to było. Dobra.
Co?
Ja nie jestem posterunek terenowy, przy okazji pójdę jeszcze zbadam.
Nie?
Zbadam, jak się nazywa? Mrów, mrów, mrówcie i...
Ugh. Worse than my mom's Brussels sprouts.
No, też tak było. No.
I będziemy mogli sobie coś stworzyć.
Ja właśnie, no właśnie dokończyłem stół warsztatowy.
Dobra. Okej. No to co?
Ale wiesz, że im więcej, im więcej mrówek yy, kilim, yy, tym więcej zacznie do nas tu przyłazić.
Ale sporo.
Ale wiesz o tym, że jak stworzymy se zbroję z mrówek,
To wie, e, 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 to
To...
On mrówki morduje.
co? Two-, ty, ty, ty tworzysz zbroję z mrówków?
Właśnie patrzę, czy mogę, wiesz?
Nie wiem, czy przypadkiem e, nie możemy tylko jak na razie tej zwykłej roślinnej.
Ale hełm mogę, muszę sobie...
Wiesz?
Yy, nie, możemy już na czerwonej mrówki zrobić. Tylko że jeszcze potrzebuję roz-, roztocze zbadać. I będziemy kończyć się trochę może.
Czem, czy, czemu?
Jak, będzie, jak dasz radę, to weź zrób mi pałkę z czerwonej mrówki, co?
Yy, czekaj, tylko nie wiem, co na to potrzebuję. Yy, potrzebuję przeżuwaczki z czerwonej mrówki.
E, co na to potrzebujesz?
Mam przy sobie, tylko że... A nie, nie mam. Co tu jest? Część czerwonej mrówki, głowa i część czerwonej mrówki.
No.
Żuwaczek nie mam. Tylko trzeba przeanali-, przeanalizować. A nic. Myślę, że dwadzieścia dwie minuty wystarczy. Jak chłopaki myślicie?
Chyba.
Someone get that poor dude a tissue.
Dobra, to ja wam dziękuję za uwagę. Był ze mną Simbuś.
No oczywiście, że był.
I był Fifcio.
Byłem.
W końcu.
A my słyszymy się, widzimy się u, na odcinku u Simbusia. Także trzymajcie się, do usłyszenia, bye, cześć.
Co, to już jest max?
dwadzieścia trzy minuty już, no.
Tak.
Nie, mi chodzi ten na palecie z deskami.
Także n-, na przemian będą odcink-, odcinki u mnie i u Simbusia.
Tak, na palecie, na, na, na palecie zmieści się tylko tyle.
Może jakiś odcinek Fiego, jak będzie chciał. Kto wie. Trzymajcie się, do usłyszenia.
Wiesz, e,
Cześć!